Księga Rodzaju, rozdział 13.
Wyruszył tedy Abram z Egiptu z żoną swoją i wszystkim, co do niego należało, do Negebu, a Lot był z nim. A Abram był już bardzo zasobny w trzody, srebro i złoto.
Bóg błogosławił Abramowi także pod względem materialnym. Kiedy wychodził z Ur, był bogatym człowiekiem i pomimo tego, że znalazł się w warunkach, do których nie przywykł, to jego majątek jeszcze wzrósł.
I wędrował, zatrzymując się na postojach, z Negebu aż do Betelu, do miejsca, gdzie poprzednio był jego namiot, między Betelem i Ai, do miejsca, gdzie przedtem zbudował ołtarz. Tam wzywał Abram imienia Pana.
Pamiętał o tym, że wszystko, co ma, ma od Boga i wzywał Jego imienia. Jest tutaj mowa o ołtarzu, czyli składał jakieś ofiary i pewnie modlił się.
Również Lot, który wędrował z Abramem, miał owce, bydło i namioty. Lecz kraj nie mógł ich obu utrzymać, bo dobytek ich był tak wielki, że nie mogli przebywać razem. Między pasterzami stad Abrama a pasterzami stad Lota powstał spór, a Kananejczycy i Peryzyci mieszkali wówczas w kraju.
Wzrost majątku powodował też kłopoty. Stada Abrama i Lota były tak wielkie, że trudno było znaleźć dla nich i pastwiska, i wodę, i pasterze kłócili się. I te kłótnie mogły też przerodzić się we wrogość między Abramem i Lotem, a mieszkali we wrogim otoczeniu i nie mogli sobie pozwolić na kłótnie.
Wtedy rzekł Abram do Lota: Niechże nie będzie sporu między mną a tobą i między pasterzami moimi a twoimi. Jesteśmy przecież braćmi. Czyż cały kraj nie stoi przed tobą otworem? Odłącz się więc ode mnie. Jeśli chcesz pójść w lewo, ja pójdę w prawo, a jeśli chcesz pójść w prawo, ja pójdę w lewo.
Abram jako starszy podał rozwiązanie. Muszą się rozdzielić i niech Lot wybierze, gdzie chce teraz się przenieść, który kraj bardziej mu odpowiada.
Wtedy Lot, podniósłszy oczy, widział, że cały okręg nadjordański, zanim Pan zniszczył Sodomę i Gomorę, był obfity w wodę, jak ogród Pana, jak ziemia egipska, aż do Soaru. I wybrał sobie Lot cały okręg nadjordański. I wyruszył Lot na wschód. Tak rozstali się obaj ci mężowie.
Lot wybrał sobie ten kraj, który wydał mu się lepszy. Jest tutaj napisane, że Wyglądał jak ogród Pana, czyli jak ogród Eden. Była tam bardzo bujna roślinność. Zwierzęta miały co jeść.
Abram zamieszkał w ziemi kananejskiej, natomiast Lot przebywał w miastach okręgu nadjordańskiego i rozbijał swe namioty aż do Sodomy. A mieszkańcy Sodomy byli źli i bardzo grzeszni wobec Pana.
Wybierając okręg nadjordański, Lot nie wziął pod uwagę tego, że mieszkańcy są bardzo grzeszni, a musiał o tym wiedzieć, bo już dłuższy czas przebywał w tym kraju. Najwidoczniej nie było to dla niego ważne.
I rzekł Pan do Abrama po odłączeniu się Lota od niego: podnieś oczy swoje i spojrzyj z miejsca, na którym jesteś, na północ i na południe, na wschód i na zachód. Bo całą tę ziemię, którą widzisz, dam tobie i potomstwu twemu na wieki. I rozmnożę potomstwo twoje jak proch ziemi, także jeśli kto zdoła policzyć proch ziemi, również potomstwo twoje będzie mogło być policzone. Wstań i przejdź ten kraj wzdłuż i wszerz, bo tobie go dam.
Bóg powtórzył swoją obietnicę. Jeszcze raz obiecał Abramowi, że ten kraj, który w tej chwili Abram przemierza, będzie kiedyś własnością jego potomków i że tych potomków będzie niezliczona ilość. Tutaj chyba nie chodzi tylko o tych, którzy biologicznie wywodzą się od Abrama, ale o tych, którzy mają taką wiarę jak on.
Wtedy Abram zwinął namioty i przybył, by zamieszkać w dąbrowie Mamre pod Hebronem. Tam zbudował Panu ołtarz.
Abram znowuż zamieszkał w jakiejś dąbrowie, czyli w miejscu, gdzie miejscowi zwykle czcili swoich bogów i tam zbudował ołtarz Bogu prawdziwemu. To wyglądało, jakby szukał z nimi zaczepki, ale to nie miało żadnych złych konsekwencji dla niego.
Drogą prostą do nieba, dla Niego poświęcę życie swe. Prowadzi mnie drogą prostą do nieba, dla Niego poświęcę życie swe. Nie nam, lecz Twemu imieniu chwała niech będzie, o Panie. Zawsze i wszędzie chwała na wieki, chwalę, o Panie, imię Twe. Zawsze i wszędzie chwała na wieki, chwalę, o Panie, imię Twe.